Słowniki są potężnym narzędziem. W zasadzie najpotężniejszym, jakim do tej pory dysponujemy. I użyjemy sobie dzisiaj słownika do zliczania ilości powtórzeń. Będziemy mieli listę. Zapiszemy sobie nasze dzisiejsze zadanie. Będzie polegało na tym, że będziemy mieli listę z imionami i chcemy się dowiedzieć, ile razy każde z imion pojawia się w liście. Jak więc rozwiązać ten problem od strony programistycznej? No oczywiście użyjemy do tego słownika. Słownik, jak pamiętamy, ma klucz oraz odpowiadającą kluczowi wartość. Kluczem będą teraz dla nas imiona, a wartości to będzie ilość pojawienia się danego imienia w naszej liście. Tak, czyli przypomnijmy sobie, słowniki mają klucze oraz odpowiadające wartości. Dobra. No to robimy sobie pusty słownik w taki sposób, jak już wiemy, równa się dict i tutaj nawiasy okrągłe. I teraz zaczniemy od napisania kilku funkcji. Pierwsza funkcja będzie służyła do dodawania imion, czyli nazwiemy ją sobie dodaj imię i jako argument przekażemy słownik oraz listę imion, którą sobie później zdefiniujemy. Ok, dobra, no i użyjemy sobie pętelki. Przejdziemy przez wszystkie imiona w liście imion. For imię in lista imion. Jeśli takie imię jeszcze nie zostało dodane do słownika, czyli if imię not in słownik, to wtedy wstawiamy jedynkę, tak? Czyli dodajemy nowy rekord, jakby nową pozycję w słowniku z kluczem odpowiadającym temu imieniu i z wartością kryjącą się pod tym kluczem 1. Tak? Czyli za pierwszym razem stawiamy jedynkę. Natomiast w przeciwnym wypadku znaczy, że już takie imię zostało dodane, więc pewnie ma wartość 1, a może jakąś inną. Więc co robimy? Nie możemy wpisać wartości na sztywno, jeśli imię już jest w słowniku. Bierzemy to, co było wcześniej, tą wartość, która wcześniej się kryła pod tym imieniem i dodajemy 1. Tyle. W taki sposób możemy dodawać imiona do słownika. Więc zróbmy sobie teraz listę z imionami. Na początku będzie prosta lista, później może dodamy trochę losowości do niej. Lista imion równa się, no tak, no to jakie imiona? Tuńczyk na przykład, Tuńczyk, James, Adam, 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 Tuńczyk, Brokuł. Więc mamy taką listę z imionami i wywołamy sobie tą funkcję, którą napisaliśmy, dodaj imię. Jako słownik przekażemy słownik i jako listę imion przekażemy listę imion i wyświetlimy sobie nasz słownik. Dobra, no to odpalmy ten program i zobaczmy, jak działa. Liczenie słowniki, no pod Tuńczykiem kryje się 2, tak, bo faktycznie dodaliśmy go dwa razy. Pod Brokułem 1, bo był raz, James też był raz, no i Adam był 3 razy. Czyli działa tak, jak należy. Ale co jeśli bym chciał na przykład dowiedzieć się, nie chciałbym widzieć całego słownika, bo być może tych imion będzie 100 tysięcy, tylko chciałbym wiedzieć, ile razy jedno imię, które mnie teraz interesuje, wystąpiło w tej liście, czy było dodane do słownika, tak, bo możemy dodawać kilka list. Dobra, to do tego posłuży nam nowa funkcja, którą sobie nazwiemy ile razy. I przekażemy jako pierwszy argument słownik, jako drugi imię, którego szukamy. Czy tam imię i if imię in słownik, tak, czyli jeśli imię w ogóle znajduje się w słowniku, no to wtedy pobieramy wartość, która kryje się pod kluczem imię. Natomiast jeśli przekazaliśmy błędną wartość, no to wtedy zwracamy wartość 0, tak. No bo ani razu się nie pojawiła. No i return x. Dobra, no to print ile razy. Jako imię, jako słownik muszę przekazać słownik, a jako imię przekażę Adam. Dobra, zobaczmy, jak zadziała. O, jeszcze zamykamy nawiasik i odpalamy program. I faktycznie zadziałało tak, jak się spodziewaliśmy. Otrzymałem 3 razy. No to jeszcze dodam sobie funkcję na wyświetlanie słownika, żeby mi się to wyświetlało w ładniejszy sposób. Czyli piszę wyświetl słownik. Jako argument przekazuję tylko jeden słownik. I teraz for klucz in słownik, czyli przechodzę przez wszystkie klucze w słowniku. Wyświetlam klucz, a obok niego słownik, znaczy wartość, która kryje się pod tym kluczem. No i jeszcze może Na odwrót, nie, tak będzie dobrze. To jeszcze sobie dodamy imię, przecinek, klucz, wystąpiło, przecinek i przecinek razy. Tak, czyli na przykład imię Adam wystąpiło 3 razy. Dobra, to sobie wypiszemy nie za pomocą tego printa, tylko za pomocą naszej funkcji. Wyświetl słownik, słownik i odpalmy taki program. Imię Tuńczyk wystąpiło 2 razy, imię James wystąpiło 1 razy, imię Adam wystąpiło 3 razy. Dobra, no to tak dla mnie jest to przynajmniej bardziej czytelne. I co teraz? Teraz dodamy sobie trochę losowości, czyli zaimportujemy moduł random. Import module, nie, import random po prostu tak. Dobra. I wiadomo, że gdyby listy były takie krótkie, tak, czyli miały ledwo 7 elementów, no to nie potrzebowalibyśmy żadnych słowników, żeby w nich coś zliczać. Natomiast słowniki dopiero okazują się być przydatne w momencie, kiedy mamy tysiące, czy setki tysięcy, czy nawet miliony elementów. I wtedy dopiero ujawnia się cała siła programowania. Dobra, no to dodajmy sobie jeszcze więcej tych imion, na przykład Jerzy, Wierzy i LOL. Dobra. I teraz w pętli for x in range 30 na przykład wywołamy sobie tą funkcję dodaj imię. No i zrobimy sobie nową listę, gdzie będziemy losowo wybierali elementy z tej listy imion. Tak, i tutaj zrobimy sobie nową pętlę for i in range 20. Nowa lista append lista imion i pozycja będzie wybrana losowo, czyli random.randint od 0 do ostatniego elementu, lista imion OK. I na koniec dodamy nową listę. Nie listę imion, do tej funkcji dodaj imię, nowa lista i wyzerujemy sobie nową listę, żeby następnym razem znowu ją zapełnić losowo. Oczywiście to nie ma żadnego sensu to, co teraz robię, natomiast chodzi o to, żebyśmy przećwiczyli już poznane rzeczy, tak? Więc na siłę tutaj upycham to, co już się pojawiło w jakichś poprzednich odcinkach, żebyśmy tego nie zapominali. Dobra, więc uruchommy jeszcze raz. Jakiś error, out of range, tak, czyli pewnie tutaj lista imion -1. Tak, no i coś nam wylosował. Imię Adam wystąpiło 94 razy, Brokuł 82 razy, LOL 86, Tuńczyk 100 i tak dalej. Jak odpalimy sobie jeszcze raz, no to otrzymamy jakieś inne liczby. Tak, no to jakbyśmy chcieli sobie na przykład jeszcze zwiększyć ilość atrakcji, to dodamy sobie kilka zer i zobaczmy teraz, co wyjdzie. No i mielił trochę czasu. No i więc widać od razu, że jak znacznie zwiększymy ilość elementów, no to też czas obliczenia dla komputera wzrasta. Tyle jeśli chodzi o używanie słowników do liczenia. Mam nadzieję, że to jest w miarę przejrzyste i jest to, tak jak powiedziałem, jedno z częstszych zastosowań słowników w praktyce.